Nic tam.
No. I zobacz, już jest gotowe.
Jakie ma? Aha. Elegancja Francja.
No.
Chciałam je tam tymi bezzębnymi dziąsłami sturascio.
Nie no, w ogóle zobacz, rewelka.
Oj tak, oj tak. Ach, tak, oj.
Znaczy powiem ci, mówię ci, ja, ja sobie nie wyobrażam, jak ludzie mogą trzymać na prześcieradłach. Widziałaś te zdjęcia tych szczeniaków, y, y, teraz się urodziły po, na forum, po takiej czarnej suce i po... Y, tak, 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 tak.
Nowe jakieś zdjęcia? Nie, nie, wiesz co, ja ostatnio jak wchodziłam na forum, to tylko na to, na ten miot Momo.
Miotach. Jak się Kalicińskiej, co Kalicińska używała tego psa w hodowli? Zwycięzca świata tegoroczny.
Z Poznania?
Nie, nie, nie.
No winning color.
Winnie, po winning kolorze, nie?
Ja nie wchodziłam.
Urodziły się szczeniaki. Są śliczne, masz, znaczy czarne to jak to czarne, nie? To mało białego mają. Ale rude bardzo pięknie umaszczone, wiesz, bo tak właśnie kolorowe jak moje szczeniaki.
Mhm.
Słuchaj, ja nie wiem jak, tylko ja mówię tak, jak można